Witam, Paweł Gwardys. Tak jak na ostatnim filmie mówiłem, że zbliżamy się do dużych, do dużego zagrożenia rakiem bakteryjnym. Dzisiaj już mamy potwierdzone to przez system FarmSmart, przez różne stacje w różnych regionach, że do tych infekcji doszło. Stacje FarmSmart pokazały, że doszło do infekcji rakiem bakteryjnym w Magierowej Woli, czyli u mnie to jest region Warki, Goślin, region Białej Rawskiej, Błędów, no wiadomo, to region Błędowa, Kleczanów, region sandomierski, Śmiłowice, to jest Włocławek, Dębski Sad, Poznań i Stary Zembrzyków, region Wilki. Również Stoszyce, region Wrocławia. Czyli w tych regionach doszło już do infekcji rakiem bakteryjnym. Odczyty z monitoringu dotyczą gruszy, dotyczą innych gatunków sadowniczych. To są wszystkie pestkowe, to jest malina, to jest <clears throat> również borówka. Razem z infekcjami rakiem bakteryjnym, czyli bakterią Pseudomonas, doszło również w tych samych regionach, o których mówiłem wcześniej, do infekcji brunatną zgnilizną drzew pestkowych. W tym momencie jest najlepszy moment do zwalczania właśnie tych dwóch groźnych chorób. Zachęcałbym wszystkich do tego, żeby skorzystać z tego sposobu, który ja u siebie już przetestowałem, a mianowicie wykorzystanie AgroEca Protect, którego substancją czynną jest kwas podchlorawy. Właśnie w tej chwili dwa, trzy, cztery dni po infekcji to jest najlepszy moment, żeby zastosować właśnie AgroEca Protect, bo jej skuteczność w tym momencie jest najwyższa. Jeszcze jedna informacja dla Państwa. System FarmSmart pokazał również, że mamy za sobą pierwsze infekcje mączniakiem jabłoni. Jak zwykle zachęcam wszystkich, którzy będą mieli pytania, do kontaktu telefonicznego. Mój numer pokazuje się na ekranie, ale jednocześnie chcę powiedzieć, że dla wszystkich chętnych mamy cały czas jeszcze promocję.
A mianowicie bezpłatny dostęp na dwa tygodnie do stacji właśnie, które są rozmieszczone w całej Polsce i będziecie mogli Państwo przetestować i ocenić, czy jest, będzie dla Was, będą dla Was przydatne informacje, które będziecie mogli dostawać codziennie na swojego maila i na telefon. Także zapraszam do promocji i do zobaczenia w najbliższym filmie.